Zimowe przedszkole to projekt, w ramach którego studenci zrzeszeni w AIESEC z kilku krajów świata przyjechali do bielawskiego przedszkola Parkowe Skrzaty, by uczyć dzieci angielskiego oraz przekazywać informacje o swoich rodzimych krajach.
Współpracę nawiązaliśmy ponad rok temu. Już w ubiegłym roku gościliśmy wolontariuszy z Ukrainy. W tym tygodniu są u nas wolontariusze z Brazylii i z Egiptu. Spodziewamy się jeszcze w przyszłym tygodniu studentów z Meksyku i z Malezji.
Przedszkole Parkowe Skrzaty w Bielawie drugi rok współpracuje z organizacją AIESEC, największą organizacją studencką na świecie, której głównym założeniem jest poznanie ludzi innych kultur, nauka i pogłębienie tolerancji oraz współpraca międzynarodowa.
Pomyśleliśmy sobie tak, skoro uczymy nasze dzieci, uczą się języka angielskiego już od trzeciego roku życia, czyli począwszy od najmłodszej grupy, poprzez wszystkie grupy, ważne jest, żeby wzbudzić u nich motywację do uczenia się tego języka. To nie tylko po to uczymy się, że mama kazała, tak, tato kazał, takie zajęcia odbywają się w przedszkolu. Chciałam po prostu, żeby te dzieciaki wiedziały, jak ważne jest uczenie się tego języka. Stąd kontakt z ludźmi z zagranicy, ze studentami zagranicznymi. Studenci oczywiście posługują się językiem angielskim, więc dzieci muszą sobie radzić. Pewnie, że lepiej sobie radzą starszaki, bo miały więcej godzin tego języka angielskiego, ale maluchy, proszę mi wierzyć, są bardzo ciekawe, zainteresowane i strasznie chłoną kontakty.
Podczas zajęć w przedszkolu studenci inicjują różnego rodzaju zabawy, zajęcia manualne, prowadzą także prezentacje.
Pokazują, jak wygląda kraj, prezentują zdjęcia swojego kraju, powiększają wiedzę dzieci na temat kultury, tradycji. I stąd mam nadzieję, że będzie to zachęcenie i budowanie głębszej motywacji do uczenia się tego języka, ponieważ dzieci muszą sobie radzić w kontaktach i proszę mi wierzyć, że odnosimy skutki już tym, bo już wczoraj mama właśnie chwaliła się, że dziecko przychodząc do domu mówi: muszę przypominać sobie parę słówek, bo chcę się porozumieć tutaj z kolegą, który przyjechał z dalekiego kraju. Także myślę, że osiągamy cel.
AIESEC to jedna z największych międzynarodowych organizacji studenckich. Założona została w 1948 roku, a w Polsce działa od 1971 roku. Prowadzona jest przez studentów i niedawnych absolwentów interesujących się problemami otaczającego świata, przywództwem oraz zarządzaniem. Członkowie AIESEC wyjeżdżają na praktyki zagraniczne i zdobywają doświadczenie w 124 krajach świata.